Prasujemy. Na wszelki wypadek szybko co zrobić. Najpierw lewa strona wzdłuż szwu i sprasowujemy to marszczenie. Nie za bardzo wchodząc na nie, ale raczej od zewnątrz, minimalnie po szwie. I obracamy na prawą stronę. I teraz uwaga, pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to musimy sobie rogi znaleźć. Ja tu mam szpilkę. Teraz tak, jak ten róg widać dobrze, to jest ok, bo nie musimy go wyciągać, ale zazwyczaj po tej drugiej stronie, gdzie był kąt prosty, to ja sobie wkładam szpilkę i sobie ten róg ładnie wypycham. Delikatnie, żeby nie uszkodzić materiału. I teraz musimy to sprasować po prawej stronie, czyli ja to sobie ułożę tak, żeby mi szew rzeczywiście wychodził na brzegu. Jeżeli dla kogoś to jest problem, bo ten szew mu wychodzi tak, albo mu się zagina, to jeszcze raz wracamy na lewą stronę. I oczywiście po tej stronie, po której nie mamy fizeliny, bo tam staramy się już za bardzo tego nie dotykać, ja tak jakby sprasowuję szew w bok. I teraz jak to odegnę, to będzie mi łatwiej. Widać, że to się zaczyna już samo układać. Czyli układam to sobie ładnie tak, żeby szew był idealnie na środku i zaprasowuję. Przypominam, to dzianina, nie ciągniemy, nie usiłujemy niczego naprawiać. Jeżeli coś jest źle, to prujemy i szyjemy jeszcze raz. Tutaj sobie muszę poradzić z wyciągnięciem szwu na brzeg. I zaprasowujemy też ten fragment, gdzie było marszczenie, ale tym razem oczywiście od strony, gdzie marszczenia nie ma. Więc sprawdzamy, czy widać nam te rogi. Widać. Układamy sobie i tu uwaga, dosłownie pół centymetra żelazkiem. Tak, żeby to sprasować, ale nie zaprasować niepotrzebnie marszczenia. I tym sposobem mamy przód, przepraszam, bo tej części mam, o właśnie, mamy już przód gotowy. Pokażemy go. Oczywiście pamiętamy o wyjęciu wszystkich zbędnych fastryk i możemy się też pozbyć tej linii, która nam zaznaczała, gdzie się zaczyna przód, a gdzie się zaczyna jego odszycie, bo ona już też nam nie będzie potrzebna. Tył gotowy, przód gotowy. Tak logicznie myśląc, należałoby połączyć przód z tyłem.